Projekt Poprawa funkcjonowania komunikacji miejskiej w Toruniu Beat City 2 jest współfinansowany ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020. By tramwaje mogły wrócić na Aleję Solidarności, niezbędne było wykonanie przejazdów technicznych. Na placu NOT powstało bowiem torowisko rozprowadzające ruch w czterech kierunkach.
Plac NOT jest obecnie w zasadzie próby eksploatacyjne się odbywają części południowej. W dniu dzisiejszym jest planowane uruchomienie węzła przesiadkowego Solidarności 28 stycznia tego roku.
Od soboty węzeł przesiadkowy w Alei Solidarności znów ożyje, ale autobusy będą jeździły do Placu Niepodległości, by na nim zawrócić w kierunku węzła przesiadkowego.
Takie założenie jest, chcemy dokończyć z jednej strony Plac NOT, jest możliwość już w tej chwili poprowadzenia tak ruchu i komunikacji miejskiej, że wrócą i tramwaje, autobusy na Aleję Solidarności, na ten węzeł przesiadkowy. Będą autobusy jechały przez Plac Niepodległości, natomiast tramwaj po prostu wróci na swoją linię jedynka.
Uruchomienie węzła przesiadkowego nie oznacza całkowitego końca prac. Roboty będą prowadzone jeszcze na północnej jezdni, czyli od strony szosy chełmińskiej.
Ze względu na organizację ruchu w mieście tak to zostało podzielone, żeby część północną placu NOT wykonywać przy jednym pasie ruchu czynnym, a dwóch pasach na stronie południowej. Stąd te prace jak gdyby przedłużają się z tego powodu. Natomiast obecnie trwa wykonywanie szalunków i podbudowy pod płytę dolną w części północnej. W tym tygodniu, jeżeli się uda, zostanie to zabetonowane. Wszystko zależy od warunków pogodowych. Jeżeli nie, to w przyszłym. No i rozpoczniemy już montaż tego docelowego rozjazdu od strony północnej. To będzie wylot dla nowej linii tramwajowej.
Budowa linii tramwajowej na północ miasta ma ułatwić skomunikowanie powstałego tu osiedla z pozostałymi dzielnicami Torunia. Jej budowa to zdaniem większości mieszkańców dobry pomysł.
Bardzo się cieszę i bardzo dobry pomysł, dlatego że ludzie starsi mogą tylko liczyć na komunikację miejską.
Długo dosyć robią, bo oni już to się przeciąga. To miało już być tak naprawdę, z tego co wiem, chyba wcześniej zrobione, a to się przeciąga w te roboty.
A ja nie rządzę ani sądzę, tylko mi to pasuje. No.
Super, dobre rozwiązanie do wszystkiego, do każdego terenu Torunia, każdą okolicę.
No teraz to jest taki mętlik w Toruniu, że głowa boli. Bo ja uważam, że przecież jest, no, można dojechać autobusami, nie? I idzie jeden tramwaj jakiś, nie? Teraz pokrzyżowali to wszystko, że normalnie szok.
No, powinno być, żeby było więcej tramwajów, więcej częściej, żeby każdy nie czekał 20 minut na tramwaj, tylko żeby było co chwilę.
No bardzo fajnie, tylko żeby to o 2 lata krócej trwało. Poza tym wszystko jest okej.
Blisko 12 km nowego toru na północ Torunia to nowe możliwości dla miejskiego przewoźnika, który zapowiada atrakcyjną siatkę połączeń tramwajowych po zakończeniu inwestycji. Projekt Poprawa funkcjonowania komunikacji miejskiej w Toruniu Beat City 2 jest współfinansowany ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020.